Jeśli ktoś się czuje mało wartościowy, jeżeli rzeczywiście przejawia kompleksy, to mamy problemy. Osoba zakompleksiona będzie robiła bardzo, bardzo dziwne rzeczy. Akurat teraz miałem okazję pracować, dopiero co wczoraj wróciłem z południa Polski i tam pracując w pewnej firmie, no, mieliśmy poważny dylemat z jednym z najważniejszych właściwie ludzi w firmie, jeżeli chodzi o management. I tenże człowiek bardzo wiele włożył, jeżeli chodzi o firmę, ale budował całe swoje poczucie wartości na tym, że on to robił po swojemu. Nikt mu nie zwrócił być może w porę uwagi na to, na to, że on powinien bardziej dbać o pracę z zespołem. I do pewnego momentu firma uznawała, że jest super gościem, bo rzeczywiście wyręcza ich w pewnych pracach. Ale gdy firma postanowiła podjąć pewne zmiany, on był największym opornikiem zmian. Od razu absolutnie nie. Żadnych zmian, żadnych, prawda, nowych rzeczy, ma być po staremu. Jego poczucie wartości jednocześnie oznacza to, że on się boi wyjść ze swojej strefy komfortu. Znaczy, bo się czuje zagrożony, jego poczucie wartości jest bardzo niskie. Jak ktoś się czuje rzeczywiście, że ma niskie poczucie wartości, to strefa komfortu jest w tym momencie obwarowana pancernymi ścianami. Nie chcemy się pozbyć tego bezpieczeństwa, które nam daje to, co jest, to, co znamy. Jeżeli ktoś ma większe poczucie wartości, to łatwiej wchodzi w nowe doświadczenia, to łatwiej robi rzeczy, które są rzeczywiście inne od tych, które robił do tej pory. A często jest to absolutnie niezbędne, jeśli chcemy mieć z tego efekty.